Siemandero, witam Was, Detect Travel z tej strony. Mamy taki piękny wschód słońca dzisiaj. Niestety, ale za długo on się nie utrzyma. Także za pół godziny maksymalnie pewnie jest spodziewany opad deszczu. Pewnie będę mokry jak szczur dzisiaj, ale co tam, wypad się liczy. Także słuchajcie, tam gdzieś w tamtym miejscu wpadł mi ten hamerek, który widzieliście ostatnio. Także mam nadzieję, że będzie ciekawie. Zobaczymy, co się uda znaleźć tym razem. Miejmy nadzieję, że też coś fajnego, starego wpadnie. Także zapraszam Was do oglądania. Hej! Jest dzisiaj pierwsza znajdka i wyskakuje dupka od shotguna, takiego małego shotgunka. <laughs> Także taka znajda. Dobra, lecę dalej. I wyszła chyba pierwsza krągłość. Jakaś mała monetka cienka. O kurde. Czyżby coś interesującego? Dajcie mi sekundkę. Coś tu jest, słuchajcie, jakieś znaczenie. Coś tutaj widać, ale jednak chyba na tyle słabo, że ciężko będzie to ocenić, czym to było. No ale fajnie. Pierwsza monetka. Jakaś taka dziwna. Z jakimś znaczeniem tu na boku. Zobaczymy, co to mogło być. Okej. Tak, do następnego. Hej. I wychodzi pierwszy guzior. Taki nic specjalnego, bo widać, że no nic na nim nie ma, niestety. Ale jest pierwszy. Być może jakiś ciekawszy się trafi. W każdym razie pierwszy. Nic na nim nie ma, ale jest do kolekcji. Hej. I znowu dość wysoki sygnał. Biło jak na 1 pi praktycznie. Ale to nie to. Podejrzewam, że będzie bardzo ciężko cokolwiek odczytać, bo... Ale piękna patyna jest. Za to.
Nie wiem, czy cokolwiek mi się uda z tego wyłuskać. Zaraz środek podręczny. Trawka. Ładna patyna jest od środka, więc może być coś starawego. Zobaczcie, jaka ładna. Ale chyba niestety nic na niej nie będzie widać. Widać, że troszkę przeleżała, bo już pozaginana, zjedzona zębem czasu. Grynszpan wychodzi jak nic. No niestety chyba nie da się nic z niej odczytać. Ale jest kolejna monetka, to cieszy. Dobra, do następnego, hej. Bardzo ładny sygnał. 17, 18. Postaramy się kopnąć na żywo. I jedziemy. Dasz dół. Gdzieś mamy. Zobaczmy tylko gdzie. No dobra. Chyba tu na wierzchu. Nie? Czyżby... Ale piękne. Ale piękne. No jednak ładny sygnał robi robotę. NFS. NFS, jakiś guzior. Ale piękny. Ale w pięknym stanie. Nawet łóżko zachowane. No. No to jest fanciur dzisiaj. Gitara. Super. Kurde, to już na pewno będę wiedział, co to jest. Taki strzał. Super. Okej, do następnego dźwięku. No i teraz z dołeczka wyszedł taki fanciur. Niby nic, ale ma takie dziwne, zobaczcie, przetłoczenia, że ewidentnie było to czymś. Nie wiem, czy to stare, czy to nowe. Patyny nie ma zbyt pięknej, więc podejrzewam, że coś bardziej nowożytnego. Ale taki joke. Jeszcze krótkie odpakowanie prezenciku, który ostatnio do mnie przyszedł. Bardzo mi to ułatwi poszukiwania, także zobaczcie, co jest w środku.
Wygląda to tak. Druga strona. Jest to mianowicie bateria do GoPro, która mi się rozładowuje w trakcie nagrywania materiału. No i niestety nie dogrywam do końca, muszę wyciągać telefon, więc tym razem już będzie tylko zamiana baterii i pojadę dalej. <laughs> Haha, super.
Nie wiem, co jest nie tak, ale niestety ta bateria, którą przed chwilą wymieniłem w GoPro, no przyszła chyba nienaładowana. Byłbym bardzo niezadowolony. Byłaby szkoda, bo tak się chyba nie robi, no. Powinna przyjść naładowana. A teraz wyszła kulka muszkietowa, która mi gdzieś uciekła. A jest tam. No, także wyszła muszkietówka malutka. Kolejna krągłość. A jest nią pewnie zajechana moneta, na której nic nie widać. Podejrzewam. Chwilkę, środek podręczny, trawka. Nie tym razem. Mamy znowu zajechańca. Trudno. No nic. Lecimy dalej. Zobaczymy, jak to jeszcze się ułoży. W każdym razie no jest jak pod psem pogoda. Strasznie, strasznie wali deszczem. Także chyba dzisiaj za bardzo nici. Z większego kopania. Może jeszcze parę fantów wpadnie. Jeszcze mi gdzieś tam wyszedł wcześniej guzior. Już nie chciałem nagrywać i wyciągać telefonu, bo niestety, jak wiecie, no już bateria mi wpadła w kamerce. Jedna i druga, więc albo coś z kamerą, albo coś z bateriami. Nie mam pojęcia. W każdym razie do następnego dołka i oby jeszcze coś fajnego wpadło. Hej!
No i siemanko, witam Was po raz kolejny na tym samym polu, który byłem ostatnio. Niestety ten filmik będzie się składał z dwóch części. Byłem tydzień temu, niestety zmokłem jak szczur straszliwie i musiałem uciekać z pola. Także dzisiaj znowu wpadłem na jakieś, powiedzmy, około 2 godzinki. Zobaczymy, co wypadnie. Sorry, bo moje okulary się ściemniają troszkę, więc mnie pewnie źle widzicie. Dzisiaj wpadłem na jakieś 2 godzinki, także zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy. Ale ja mam dla Was świąteczny konkurs. <laughs> Pierwszy raz, słuchajcie, na moim kanale konkurs. Wy będziecie mieli ten konkurs, dlatego że jestem w trakcie właśnie przekraczania 400 subów. Dzięki Wam, dzięki nowym właśnie oglądającym mój kanał, z czego się bardzo cieszę. Być może z Waszą pomocą uda mi się przekroczyć 500 subów. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w moim konkursie? Trzeba wpisać oczywiście konkurs pod filmikiem i subskrybować mój kanał. Także słuchajcie, za trzecie miejsce jest moneciarka, drugie miejsce jest także moneciarka, a pierwsze miejsce jest, słuchajcie, polski półtorak, hamerek srebrny, srebrna monetka Zygmunta III Wazy z roku 1623 bodajże. No i oczywiście plus moneciarka. Także myślę, że jest o co walczyć, jest o co się bić. Także zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania i oczywiście komentowania tego filmiku z wpisem konkurs. A ja zapraszam Was na dalszą część filmiku. Także do zobaczenia przy pierwszym dołku. Hej! No i dzisiaj zaczynamy od guziczka. Taki troszkę uszczerbiony, ale jest pierwszy fanciur. Także nisko bił. Jest coś takiego. Git. Jedziemy teraz za monetką. No i z dołka teraz, słuchajcie, wyskoczył George VI. Taki zagięty. No kurde, niestety, ale był całkiem na wierzchu, więc bardzo prawdopodobne, że przejeżdżał jakiś cięższy sprzęt. Zagiął, przeorał, słuchajcie, no i tak to wygląda właśnie z tymi monetkami. Tak jak ten hamerek, który mi wyszedł tak pogięty, że no strasznie rozszarpany. Nie wiem, czy widzieliście ten filmik, jeśli nie, to tutaj karta jest gdzieś z tej strony. Także jeśli nie widzieliście, tam jest tak samo poszarpane, więc po raz kolejny mi taka monetka tutaj wychodzi na tym polu. Więc no kurczę, szkoda, szkoda ich, bo czasami może naprawdę coś fajnego się trafić, a naprawdę no będzie trzeba dać do prostowania, chociaż no nie ma z tym problemu akurat z prostowaniem, no ale szkoda monetki. Także taka znajdka. Dobra, jadę dalej, hej. I monetka. Ja ją teraz umyję sobie. Zobaczymy, co to jest. Jakieś szczegóły tam było widać. Niewielkie, ale były chyba. A może mi się zdawało. Chyba jakiś tylko obrośnięty grubas. Ale wygląda zacnie, powiem wam. Może być to jakieś... No nie chcę strzelać, ale jest grubo obrośnięta patyną. Więc może być ciekawie po umyciu. W każdym razie kolejny moniaczek do kolekcji. Do następnego. Hej. Angielska pogoda. A znowu pada. A mi wyskakuje kolcok chyba. Nie wiem, jak wy na to mówicie. Kolcok chyba, tak? Jakiś. Także pełny nabój. Niewystrzelony.
Militarki nie lubię zbierać w Polsce, wiadomo z jakiego względu. Można dostać bardzo ładne zawiasy z tego powodu. Ale angielskie prawo, szczerze, nie wiem, co na ten temat mówi, bo nigdy się nie zagłębiałem. Ale ten jest taki fajny. Także takiego sobie zostawię. A zobaczę, co prawo angielskie mówi na ten temat. Najwyżej wyrzucę. I tyle. I będzie po problemie. Także taka fajna znajdka tym razem. Do następnego. Hej. No proszę, jak się uśmiecha ładnie do mnie. Już teraz wiemy, że to monetka. Albo guzior? Nie, monetka. No ale piękna patynka. Środek podręczny, czyli trawa na polu. I mamy kogo? Będzie to one penny. 100%. Mamy tak zwaną Brytanię ze spodniej części. 1872. Czyli mamy Wiktorię. Pięknie. One penny, super. Gitara. No ekstra znajdka. No i takie szybkie podsumowanie, słuchajcie. Tyle fanciurków wpadło. Od tych fantów, które nie są guzikami ani monetami, to tutaj widzicie ten kolco, który wyszedł. Muszkietówka. No i tutaj zawieszka w postaci chyba koali, bądź coś takiego z metalu. Jakoś takoś się to prezentuje. Parę guzików, chyba 10. Najpiękniejszy to ten tutaj. Prawdopodobnie strażaka, bądź coś w tym stylu. No i monetki. Na początku te zjedzone troszkę. Tą podejrzewam, że da się odczytać. No ale to tam chyba później, dzisiaj, jeśli ją oczyszczę, 20 pi wpadło. Tutaj jeden penny, który widzieliście zagięte, George'a VI. Wiki bardzo piękna, w pięknej patynie. Jak obeschnie, będzie wyglądać piękniej. No i tutaj chyba fanciur dnia, albo Wiki, albo to, ale myślę, że to jest to sreberko. Sreberko z Holandii, 1700 chyba 65, o ile się doszukałem dobrze. Także tak tutaj sobie pięknie handlowali na tej farmie.
No i słuchajcie, tak to się wszystko prezentuje dzisiaj. Ja już jestem po wykopkach, parę godzinek minęło, chyba nawet więcej jak dwie, chyba 2,5. Także tak to się wszystko prezentowało. Słuchajcie, ja Was zapraszam do konkursu, żebyście komentowali, subskrybowali ten kanał.
Dlatego, że będziecie mogli wtedy uczestniczyć w tym oto konkursie świątecznym. Także zapraszam Was serdecznie. No i chyba się żegnam z Wami. Także tyle z mojej strony. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście do końca. Pozdrawiam Was serdecznie i hej, do następnego.